Moi drodzy, witajcie serdecznie. Ja jestem Lucik, a to przed wami kolejny materiał wideo z gry Hollow Knight Silksong na moim kanale. No i w dzisiejszym filmie e, wróciłem się do Sinner's Road, która ścieżka, która dosyć dała mi w kość w ostatnim odcinku. Polecam nadrobić sobie. I okazało się, że to nie koniec tej wycieczki naszej, ponieważ tutaj odkryłem jeszcze do taką ścieżkę. Jesteśmy przy tej zepsutej ławce, którą kupiłem, ale niestety nic nam to nie dało. E, więc już wam mogę powiedzieć, no ciekawie się zapowiada, że jest tutaj taka... Ajajaj, tylko żebym jeszcze to dobrze zrobił. To się szykuje Path of Pain pierdzielony. Ja. Ała. Dobra, jest, mamy to. Leczmy się. Mamy to. Kurde! No nie. O ja pierdzielę, dobra. Serio, obrywałem od tego? Ciekawa ścieżka, oho. No i wleciałem w to dziadostwo jedno. Maszyna ruszyła. Pytanie, co dalej? Ła. O, odblokowaliśmy. Ja pierdzielę, jak miło. Uuu. Tak, gdzie się podnosi o przedmiot, też mamy kolejną kruchą ścianę. Ja pierdzielę. Beka. Właśnie odkryłem nową lokację Bile Water. Jaja chyba robicie.
Ała. No, na dzień dobry, obrywałem. Zjadł jeden. Dwa razy przeciwnika przy okazji. Jaka muzyka w ogóle. A! Nie! Czemu? Pierdzielony Windows moment. No nic. Jest jak jest. Ten do mnie doleci. No nie, serio musiałem. On też ma sporo H P. No pewnie nie mam, dobra, tam na dół nie będę opadać chyba. Chociaż z drugiej strony kusi. No nie, dobra, to jest to miejsce, dobra. Kurwa! Czemu ja cały czas klikam jakiś klawisz? Zarąbiście. Teraz nie mam czym się leczyć. Super. Co mogłoby pójść nie tak? Wyleczę się jakoś jeszcze w tej lokacji, czy tak? O, ja pierdzielę na styk. Oh shit. Tam słyszę tego malucha chyba. Tylko że... Kurde, moja postać się nie odwróciła. Ja pierdzielę, widzieliście to? Jak do tyłu leciałem, kiedy ja chciałem go strzelić? Ja pierdzielę.
Skurczysyn, jak nam kradnie te... O, no. I o to chodzi. Trochę nie czuję się zbytnio nagrodzony, ale mniejsza. Przynajmniej jestem uleczony. Robaki będą się tutaj respić, tak? Ała! Skurczysyny, no. Nie lubię takich pułapek. O, ja pierdzielę. Uleczyłem się. No nie! Pierdzielony przycisk. Chodź dalej. Dobra. Nie trafiłeś mnie, gościu. Tam na dole gdzieś będzie teleport, tak? To dobrze. No i znowu. Odwracam się. Nic nie byłem w stanie zrobić. Okej, mamy tutaj skrócik. Yy. The Mist. Jeszcze jakaś inna lokacja. Ja pierdzielę, bez mapy to naprawdę jest ciężko. Czekajcie. Gdzie ja kuźwa jestem?
Nie. A nie jestem w stanie tego temu zadać obrażeń, nie? To już w ogóle. Bo lokacja, w której nie powinien nawet być. Ja. Nic z tego. No kurwa! Totalnie zabłądziłem teraz. W miejscu, w którym nie powinno mnie tu nawet być. Spierdzielamy. Nie ma szans tutaj. Im dłużej to jestem, tym bardziej będę targetowany. Więc nie ma co, trzeba się stąd wynosić. Tutaj jest teleport, dobra. Jest insert, please. A tutaj? sto dwadzieścia, kurde. Palimy to oczywiście. No i mamy. Także spoko, tylko kurde, żebym jeszcze mapkę miał pierdzieloną. Ja nic nie mam tutaj, jestem w dupie totalnej. Tu na górze coś niby jest. O kurde. Memory locket. Okej, tam nie miało być. Czekaj, te motylki mnie gdzieś prowadzą, The Mist. Ej, w ogóle pomieszczenie się zmieniło. A mogę im coś zagrać? O! Okej.
Lecimy w prawo. Ale jaja. A teraz? O kurde, nie gadaj. Tam u góry jest wejście, ale to nie o to chodzi. Dobra. To jednak mamy swojego G P S a. Motylki moje. Runda druga, tak? Jakby to zrobić, żeby mnie nie atakowały? Nic z tego, ja tutaj na czuja muszę. Na górę mnie prowadzą. Co mi się generują teraz? Te pokoje. Błagam, poprowadźcie mnie tak, żeby było dobrze. O, fuck. No kurwa, znowu!
No i zajebiście. A, no, to są jakieś jaja. Nie, coś pojebie. Zaczynają się pokoje powoli powtarzać, widzę. Oh shit. Widzę, że już się zaczyna dobrze. Teraz nie wiem, czy ja w dobrym kierunku idę. No nie! Zajebiście, kurwa, no. Ja pierdolę, no. Tego nie pamiętam. Nie reagują, muszę do nich podejść. Dobra. Da się je pokonać, czy nie? O, da się je pokonać! Dobra. Zmienia postać rzeczy, będę je napierdzielać batem. Teraz każecie mi iść tutaj na dół, tak? Dobra. Dobra, pattern mają łatwy, jeśli chodzi o atak.
A idziemy tędy w takim razie. Pierwszy chamber, czy jakkolwiek to się nazywa z głowy. Czy pokoje przynajmniej. Dobra, mamy to i ładujemy się normalnie, dobra. Ała! Tego ataku nie lubiłaś, co? Klasycznie tutaj w dół, ale się upewnię. Nie. Superancko. Okej. Okay. Oh yeah, dobra, mamy to, moi drodzy, jesteśmy w grze. Moi drodzy, ork bić, ork bić. Okej, to już drugie takie przejście nam się załącza. Czy my właśnie wyszliśmy? Nie gadaj. Tam po lewej co jest? O! Może jednak się wróćmy. Ale widzę, że nam się udało. Cokolwiek to było. Exhaust organ.
Dobra, nowy robaczek pokonany. Oh yeah. No. Dalej cholera wie, w jakim wypistowie jesteśmy. A przynajmniej trafiliśmy. Okej. Okay. Element platformowy, więc skill issue tylko możemy zawieść. Ała! Czemu? Tam się nie dostanę raczej. Okej. Silk Eater. Co to jest Silk Eater? Group that lives within that and feeds upon Farlum's sing. sing. O, możemy... Aha, zdobywamy nasz z powrotem kokon. Wypadniemy. Więc nie musimy się cofać, gdy... Z... Ten, dobra. Dobra, dziad załatwiony. Trochę lustro nie działa, szkoda. Czy ja właśnie odblokowałem? Dobra, moi drodzy, myślę, że w takim razie zakończymy ten materiał wideo na dzisiaj. Daleko żeśmy dotarli, więc cieszę się bardzo z tego powodu. Komentował Lucik, mam nadzieję, że seria wam się podoba, jeśli tak jest, zostawcie łapkę w górę i do usłyszenia następnym razem. Hejka!